Witam Państwa serdecznie w odcinku, w którym zaprezentuję dwa podgrzewacze produkcji MiniWare. Są to model M H P trzydzieści oraz M H P trzydzieści z dopiskiem P D, czyli skrót od Power Delivery. Oba modele dostarczane są w kartonikach i tutaj postanowiłem tą prezentację przeprowadzić właśnie równolegle dla dwóch produktów, aby przy okazji odpowiedzieć na pytania, czym różnią się oba modele. A więc tutaj mamy rysunek taki techniczny i proszę zobaczyć, powierzchnia grzania w obu modelach wynosi trzydzieści na trzydzieści milimetrów, czyli trzy na trzy centymetry. Zakres temperatur jest identyczny, napięcie zasilające takie same i jak widać różni się on tutaj tylko i wyłącznie wyposażeniem. A więc zobaczmy, co znajduje się w wyposażeniu tego zestawu podstawowego. Tu jest taki kartonik dosyć ładny i mamy instrukcję obsługi i sam ten podgrzewacz. Ten podgrzewacz w ten oto sposób się prezentuje. Tutaj ściągamy tą gumową osłonę i tak oto wygląda ten podgrzewacz. Odłóżmy teraz to na bok i ten zestaw bogatszy. A więc są to dwa identyczne podgrzewacze. I rzućmy okiem na to wyposażenie dodatkowe. A więc tu jest tak, tutaj coś jest. A tutaj w tym pudełeczku mamy przewód U S B typu C C z dwóch stron. Tutaj w tym zestawie podstawowym też nie zauważyłem, że mamy tutaj to pudełeczko z takim samym przewodem, a więc tam też jest przewód. Tutaj ten przewód jest w takim gumowym, silikonowym izolacji, bardzo miły w dotyku, wysokiej jakości ten przewód jest. I zobaczmy, co tutaj jeszcze mamy. A w tym miejscu mamy ładowarkę. Tutaj są te, te manuale, instrukcje. A więc ten zestaw typu P D, czyli Power Delivery, ma dodatkowo ładowarkę. I tutaj rzućmy okiem na parametry tej ładowarki. Zakres napięcia wejściowego od stu dziesięciu woltów do dwustu czterdziestu woltów, pięćdziesiąt lub sześćdziesiąt herców i napięcia wyjściowe maksymalnie to, co nas interesuje, dwadzieścia woltów i trzy dwadzieścia pięć ampera.
I tu jest wyjście Power Delivery sześćdziesiąt pięć watów. A więc mamy tylko dodatkowo tą ładowarkę z wymiennymi wtyczkami. A więc jak prezentuje się oto ten podgrzewacz? Z tyłu mamy gniazdo U S B typu C, dwa przyciski sterujące. Tutaj stronę producenta, certyfikaty i te, tego rodzaju. I tak, tutaj jest to pole grzewcze, a więc sprawdźmy, czy jest to deklarowane trzydzieści na trzydzieści. Jest z małym zapasem nawet. I rzućmy okiem do instrukcji, ponieważ ja to pierwszy raz yy, oglądam. I tu jest coś w języku niemieckim, angielskim. Aha, tutaj jest ta instrukcja obsługi. I jak widać, mamy zadane tutaj parametry trzydzieści na trzydzieści milimetrów, czyli powierzchnia grzewcza, zakres temperatur od stu do trzystu pięćdziesięciu stopni. Tutaj dwie, trzy komórki pamięci z, ze zdefiniowanymi temperaturami dwieście dwadzieścia, dwieście pięćdziesiąt i trzysta. Maksymalna moc wy-, wyjściowa sześćdziesiąt watów, napięcie wejściowe dwadzieścia watów i tutaj opisane są kolory tego wyświetlacza na pewno. I jest aktualizacja oprogramowania, gorąca powierzchnia ta grzewcza powyżej pięćdziesięciu stopni, powyżej dwustu. I co tutaj jeszcze jest za opis? Przyciski A i B. Mhm. O, widzę, że tutaj jest też po niemiecku instrukcja, a więc y, musi być tam popularny na tym rynku niemieckim. Ok, tutaj jeszcze przypatrzmy się y, temu urządzeniu. Tutaj jak widać można to rozbroić na dwie części i w ten sposób to wygląda. Zróbmy jeszcze zbliżenie. W ten sposób jest to zdejmowane. Odwrotnie nie da rady tego wsadzić, ponieważ z jednej strony są trzy piny, poniżej dwa piny.
Ok, to przystępuję do uruchomienia. A więc napięcie zasilające zostało doprowadzone z tyłu tutaj poprzez ten przewód U S B C i wykorzystałem tą ładowarkę Power Delivery sześćdziesiąt pięć watów i mam pirometr i uruchamiam. Jest na tym wyświetlaczu informacja, że jest grzanie. Kto by pomyślał, że takie proste urządzenie, a będzie miał takie rozbudowane to menu. Ta firma jest właśnie z tego znana i tak jak już wcześniej wspominałem, w większości prezentacji nie przygotowywuję się specjalnie, ponieważ nie mam czasu. I tutaj na żywioł idę i z tyłu, jak wcześniej pokazywałem, mamy dwa przyciski A i B i on na pewno funkcje tych przycisków są przypisane do tych wyświetlanych funkcji. I proszę zobaczyć tutaj, jak jest taka informacja, nie wiem, czy tam jest wbudowany jakiś żyroskop, że coś upadło. I mamy sygnalizację dźwiękową, że gdyby, dajmy na to, się nam przewrócił ten podgrzewacz, to jest sygnalizacja dźwiękowa. A więc wykorzystując ten przycisk A, wejdźmy do ustawień i tutaj aha, jest możliwość regulacji temperatury, ale widzę, że ta temperatura rośnie. Aha, bo jest komórka M jeden i tak jak tutaj było w tej instrukcji, dla M jeden mamy temperaturę dwieście dwadzieścia stopni Celsjusza i widać, że w tym pirometrze wskazania pokrywają się z tym, co jest na wyświetlaczu w tym oto miejscu. Czuć, że jest temperatura i za chwilę zostanie ona osiągnięta. Tutaj widać, że mamy komórkę M jeden, czas i taka strzałeczka, która wskazuje nam, że ten gradient temperatury jest rosnący. Już kolor został podświetlenia zmieniony na czerwony i zobaczmy, zaraz osiągniemy tą temperaturę dwieście dwadzieścia stopni.
I jak widać, jest stabilizowana już wokół tych dwustu dwudziestu stopni i dokonajmy takiego pomiaru kontrolnego. No tutaj tym pirometrem ciężko trafić, ale bo jest dosyć mała powierzchnia, ale jest dwieście dwadzieścia stopni. Ok. Spróbujmy teraz nacisnąć przycisk B. Wykorzystując zasilacz, ładowarkę P D z zestawu, zostało uruchomione urządzenie, podgrzewacz. I do sterowania, tak dla przypomnienia, mamy te dwa przyciski A i B. A po lewej stronie, B po prawej, patrząc się w obiektyw. I co na tym menu jest widoczne? Mamy tutaj setting oraz grzanie po prawej stronie. I jak to bywa z takimi urządzeniami, które oferują dużą różnorodność funkcji i sterowanie dwoma przyciskami, trzeba troszeczkę się przyzwyczaić. I zobaczmy, co nam oferują. Nacisnąłem ten przycisk A i uruchomiona została funkcja grzania. I co widać na, na wyświetlaczu? Temperaturę, komórka pamięci M jeden, czyli to, co wcześniej w instrukcji było, że przypisana jest do komórki M jeden temperatura dwieście dwadzieścia stopni Celsjusza. Tutaj napięcie, jakie jest podawane z ładowarki, czas trwania procesu i tutaj jeszcze graficznie widać, że ta temperatura wciąż rośnie. Proszę zwrócić uwagę, że już zmienił się kolor podświetlania. I czy, ma, czy użytkownik ma możliwość ustawienia ręcznego wartości temperatury. Wcisnąłem troszeczkę dłużej ten przycisk A po lewej stronie i teraz strzałkami, jeszcze raz, strzałkami mamy możliwość regulacji płynnej temperatury ze skokiem jednego stopnia Celsjusza. Aby zostało to ustawienie zatwierdzone, trzeba chwilkę odczekać i czekamy na ten narost temperatury. Teraz zostało wyłączone to grzanie tym przyciskiem po prawej stronie. Nie będę się wdawał w szczegóły instrukcji obsługi. Ta prezentacja ma na celu zaprezentowanie zdalne, czy takie urządzenie dla Państwa jest przydatne, czy nie. Wciskam troszeczkę na dłużej ten przycisk po prawej stronie, czyli B, i mamy tutaj jaki był rodzaj firmware'u i tego inny, i sprzętu.
Wyjdźmy z tego grzania. Krótkie naciśnięcie prawego przycisku pozwala nam poruszać się po menu. A więc komórka M jeden, M dwa, M trzy. Funkcja pracy w uśpieniu jest teraz wyłączona. Funkcja jasności podświetlania. I gdy chcemy wejść do danej funkcji, tutaj jeszcze przelećmy wszystko po kolei. Mamy jedenaście jakby tutaj zakładek, co jest widoczne w tym miejscu. I tutaj automatyczny wyłącznik po okresie bezczynności. Podświetlenie możemy sobie, znaczy jasność ekranu regulować. Widać, że teraz jest słabiutko, a teraz maksymalnie. Żeby zatwierdzić, trzeba chwilkę poczekać. Ok, ustawienie jest zatwierdzone. Kolejny, czy mają być wyświetlane tytuły. Tutaj, czy ma być wyświetlane napięcie, czy moc. Tam wcześniej to było na samym początku widoczne, teraz jest ustawiona moc, jest wyświetlana. Głośność tych przycisków, a więc na poziomie trzy. Temperatura i tutaj jedenaście, restart wszystkich ustawień. I tutaj już teraz zresetowałem to ustawienie. I przejdźmy na drugą kamerę. Uruchomię teraz grzanie. Jest lekko widoczna ta temperatura tak pod kątem dla Państwa. I pirometrem sprawdzimy, bo niektórzy klienci czasami nie dowierzają, czy, ta te, czy te temperatury są osiągane i na ile one są rzetelne. Pominę już fakt pomiaru pirometrem, który zbiera z pewnej powierzchni, ale proszę zobaczyć, tutaj jest na pirometrze sto sześćdziesiąt stopni i na wyświetlaczu również ta temperatura jest taka sama. Państwu pewnie tak łatwiej jest odczytywać. Jest osiągnięte mniej więcej to dwieście dwadzieścia stopni i tutaj tak samo na W wyświetlaczu jest też ta temperatura. A więc tym prawym klawiszem zostanie to odłączone. I jeszcze na sam koniec, żeby tutaj tak zaprezentować to urządzenie, wykorzystam ten wzornik, co po, w innych odcinkach. Jakie elementy można umieścić na tym polu. Wiadomo, że to jest pole trzy na trzy centymetry, ale zawsze lepiej sobie ocenić tak właśnie wzrokowo, jakie elementy można tutaj mniej więcej położyć. Tak to wygląda. Tutaj mamy obudowy Q F P. Może troszeczkę jeszcze raz na większym zbliżeniu. I mniej więcej tak to się prezentuje. I to by było tyle, jeżeli chodzi o prezentację tych podgrzewaczy serii M H P trzydzieści. Mam nadzieję, że udało mi się odpowiedzieć, czy takie urządzenie przyda się w Państwa warsztacie, czy nie. Dziękuję za uwagę i zapraszam do odwiedzenia strony gotronik kropka p l.